Także wiesz, te ostatnie y, legnickie dni romansu rosyjskiego są jakby taką zapowiedzią mojego następnego etapu, który chcę bardzo zrealizować, czyli ten trzypłytowy album z romansami rosyjskimi i cygańskimi, e, piosenki Anny German, te, które były dla niej pisane, ale po rosyjsku. I będę tylko jedyną śpie- piosenkę e, pols- po polsku śpiewała, e, tańczące Eurydyki Kasi Gertner.
No, dosyć trudna piosenka.
Dosyć trudna, ale ważna, bo zawsze mi podobała mi się, uważam, że bardzo ciekawa.
Wa- ważna, wa- bardzo ważna.
Kasia bardzo się ucieszyła, że będę ją śpiewać.
No, nie.
Także, a Raymond Paulus dał mi zgodę na swoje największe hity, także on ma tyle wspaniałych piosenek i bardzo się cieszy, bo jest to wspaniały rynek. Mam nadzieję, że będę miała okazję może już częściej jeździć w tym tamtym kierunku.
To jest gigantyczny rynek.
No właśnie.
Dla, dla Polski.
Wiesz, ja przez wiele lat jeździłam tam i nawet siedem republik wtedy w byłym Związku Radzieckim objechałam, wtedy pociągiem przyjaźni nawet jechałam. Marzy mi się o tym, żeby pojechać na przykład na Festiwal Kultury Żydowskiej aż pod granicę chińską do Birobidżanu.
Oho,
To jest takie moje ciche marzenie. To są, wiesz, takie fajne wyzwania. Będę miała co wspominać. Mam nadzieję, że wtedy przy na-, następnym wywiadzie będę mogła coś więcej na ten temat powiedzieć. A tak to na dzień dzisiejszy te, wydaje mi się, że romanse rosyjskie, ten nowy projekt polsko-rosyjski będzie jakby takim momentem kończącym.
No, to będzie i, i, jednopłytowy, drugo, dwupłytowy, trzypłytowy, trzypłytowy.
Trzypłytowy.
No to jednak jest przedsięwzięcie duże, duże, duże.
Trzypłytowy. Bardzo dużo, to jest ponad czterdzieści utworów do, do nagrania.
No to jest praca gigantyczna.
Bardzo.
No ale cóż, trzeba y, życzyć pomyślności, ilości koncertów.
Ja też. Ja dużo zdrowia, proszę Państwa, ponieważ niedługo już właściwie mamy listopad, grudzień, za dwa miesiące już są święta. Życzę wszystkiego dobrego z okazji zbliżających się świąt. Em, dobrego nowego roku i wypijcie Państwo za moje zdrowie, bo pierwszego stycznia ja obchodzę urodziny. Także czy ktoś mnie lubi, czy nie lubi, to i tak pije za moje zdrowie.
O. No, to tym y, akcentem prawie świątecznym, pra, pra, y, o, sorry, świąteczno-noworocznym kończymy.
Świąteczno-noworocznym.
Na pewno y, wrócimy z powrotem po tych koncertach, po, po, po wydaniach tej ostatniej pły, pły, płyty, czy płyt, praktycznie mówiąc.
No mam nadzieję, że również, jak będą następne pozycje, że również piosenki z Twoimi tekstami ukażą się na mojej płycie.
No, byłoby to bardzo miłe, ale to czas pokaże, jak to będzie. Dziękując za rozmowę.
Dziękuję.
Dla nowej telewizji, dla nowej telewizji P L z Danką Stankiewicz rozmawiał Eugeniusz Orłow.
Ja Państwu życzę miłego słuchania.
Dziękuję. Do widzenia Państwu.
Dziękuję.